Dzień dobry. Wydawałoby się, że plażowaliśmy, bo w sumie nie było nas tutaj prawie miesiąc. No chcielibyśmy, ale niestety nie da się. Dlaczego? Bo tyle się dzieje z guide'em, że szkoda byłoby tego wszystkiego ominąć. Nie nagrywaliśmy dla Was filmów, ale przygotowywaliśmy dla Was super oferty i przygotowujemy się powoli do wprowadzania nowych, naprawdę ciekawych rozwiązań na rynek. Jeżeli chodzi o te promocje, to mamy naprawdę coś gorącego, tak jak obecna pogoda, czyli totalną wyprzedaż lunet termowizyjnych drugiej generacji T U. Tutaj jest akurat model bez dalmierza, ale są także z dalmierzem i możecie je nabyć już od, uwaga, sześciu tysięcy złotych. To jest naprawdę wyjątkowa cena, jeżeli chodzi o termowizję. Oprócz tego, to już nie jest na promocji, ale to jest coś zupełnie innego, ciekawego, ponieważ mamy tutaj lunetę termowizyjną z doświetlaczem. Po co nam ten doświetlacz? Ponieważ będzie to luneta multispektralna. Będziemy tutaj mieli obraz lunety dziennej, będziemy mieli obraz lunety noktowizyjnej i termowizyjnej, nawet w tym najlepszym detektorze tysiąc dwieście osiemdziesiąt, ale o tym za jakiś czas. Dzisiaj natomiast pogadamy o nowych, ciekawych monokularach z serii T D trzy zero. Ja nazywam się Kuba, a to jest KniejaTV. Na pewno pamiętacie monokulary T D drugiej generacji. One były bardzo charakterystyczne, ponieważ dalmierz, który był w nich, był właśnie tutaj jako taka kosteczka. Były one zgrabne, fajne, tanie, więc czego chcieć więcej? A jednak się okazuje, że możemy coś więcej zaoferować i też za fajne pieniądze. T D trzeciej generacji. Jeżeli chodzi o parametry, będziemy tutaj mieli wybór pomiędzy dwoma sensorami, czterysta na trzysta oraz sześćset czterdzieści na pięćset dwanaście. Następnie będziemy sobie wybierali odpowiedni obiektyw, który nas będzie interesował. W przypadku tego detektora czterysta na trzysta będzie to obiektyw trzydzieści pięć milimetrów. W przypadku detektora sześćset czterdzieści na pięćset dwanaście będziemy sobie mogli wybrać mniejszy, trzydziestkę piątkę lub pięćdziesiątkę. To też jest coś, o czym za chwilę będę mówił troszkę więcej. Natomiast co się tutaj przede wszystkim zmieniło, to ergonomia tego urządzenia względem drugiej generacji, ponieważ, tak jak powiedziałem przed chwilą, dalmierz był na boku, dzisiaj znajduje się on pod obiektywem. Sam obiektyw wygląda w ten sposób, mamy fajne tutaj zamykanie i popatrzcie, jak to się fajnie układa. Wszystko, co mogę robić, robię jedną ręką, wszystkie przyciski mam pod swoimi palcami, mogę sobie zmieniać ostrość, mogę sobie chodzić po menu, wszystko mogę robić jednorącz, to naprawdę jest fajne urządzenie. Teraz tak, jeżeli chodzi o samą obsługę tego urządzenia, jest ona naprawdę banalnie prosta. Idąc od tyłu, tutaj sobie zmieniamy y, korekcję Korekcję dioptryczną, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli na, na przykład nosicie okulary. Następnie właśnie ten fajny ring, który się chowa pod naszym palcem wskazującym, pozwala Wam na to, żeby szybciutko łapać ostrość. I następne przyciski to są nic innego jak powiększenie, e, wywołanie dalmierza, wejście w menu oraz zrobienie zdjęcia lub filmu. Tutaj naprawdę już więcej nie ma o czym mówić, bo, bo to jest tak proste. Wszystkie pozostałe funkcje bardziej rozwinięte oczywiście są już dostępne wewnątrz menu i możecie je dowolnie wybierać. Natomiast jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, tutaj też jest fajnie, ponieważ mamy wybrany, mamy tutaj wsadzony trzydzieści zero trzydzieści dziewięć cala wyświetlacz o rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Jest on naprawdę fajny, pozwala na fajną obserwację, komfortową, bez dodatkowego męczenia oka. Bardzo ciekawym modelem w całej tej serii trzeciej generacji jest ten konkretny. Jest to model sześć pięć trzy. Ta piątka mówi nam o tym, że obiektyw to aż pięćdziesiąt milimetrów. Jest to naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ w, w tym segmencie właśnie tych takich bardziej kompaktowych monokularów próżno szukać gdzieś indziej właśnie tej, tej dużej, tego dużego obiektywu pięćdziesiąt. Oprócz tego też zobaczcie, jakie, jakie jest fajny, jaki jest fajny dostęp do baterii. Możemy ją sobie szybko wyciągnąć, załadować nową. Tutaj się, tutaj się to wszystko też od-, odbywa bardzo intuicyjnie. Jeżeli chodzi natomiast o same ceny, to one się teraz tutaj powoli pokazują po-, nad urządzeniami. I teraz, jeżeli zastanawiacie się, który jest odpowiedni dla Was, to pozwólcie, że jeszcze powiem kilka takich różnic. Ten czterysta na trzysta, jego czułość N E T D jest określona przez producenta poniżej dwudziestu pięciu. W przypadku tych dwóch jest to poniżej dwudziestu mi-, mikrokelwinów. Natomiast jeżeli chodzi też o inne parametry, to oczywiście pamiętajcie, że, że te dwa są dostępne w przypa-, z obiektywem trzydzieści pięć, ten pięćdziesiąt. Co za tym idzie, też macie inne powiększenie. Mam tutaj ściągę. W przypadku tego powiększenie jest od dwa przecinek dziewięć do jedenaście przecinek sześć raza. Tutaj macie od jeden przecinek osiem do czternastu. W przypadku tego urządzenia jest to dwa przecinek sześć do dwudziestu, do dwadzieścia przecinek osiem. To też postaramy się tutaj w międzyczasie wyświetlić. Więc to nie jest tylko kwestia tego, który wybierzecie pod względem detektora, ale także musicie, musicie się zastanowić nad tym, jakie pole widzenia Was interesuje i jakie wszystkie pozostałe ara-, parametry są dla Was najbardziej optymalne. Oprócz tego, jako takie uzupełnienie tej serii, będą także, y, niemalże dokładnie tak samo wyglądające monokulary bez dalmierzy. W takich samych parametrach, z ceną adekwatnie niższą. Zapraszamy na stronę, żebyście mogli je poznać.
Natomiast wszystkie pozostałe funkcje oprócz dalmierza są dokładnie takie same. Na, na te urządzenia, jak i na wszystkie urządzenia Guide'a macie trzy lata gwarancji, co też jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Na, przy czym jest to trzy lata na urządzenie, dwa lata na akcesoria i aż dziesięć lat na detektor. Także mogę Was zapewnić, że do końca użytkowania tego urządzenia przez te kolejnych dziesięć lat, aż się nie zmieni technologia, będziecie mogli z powodzeniem i z pewnością wykorzystywać detektory Guide'a. Jeżeli chodzi o to, co, co dostaniecie z urządzeniem, to jest to tutaj przede mną, czyli zaczynając od oczywiście papierologii, ładowarka, akumulatorek do wielokrotnego ładowania, kable, ścierka do czyszczenia optyki i zestaw wtyczki z różnymi wtyczkami, które pasują do różnych kontaktów niemal na całym świecie, więc jak weźmiecie to urządzenie ze sobą w swoją podróż łowiecką za granicę, spokojnie będzie Wam także służyło. Ale oprócz tego, co jest w pudełku, jako taki booster startowy dosta- dostaniecie od nas także pokrowiec na urządzenie. Jeżeli pokrowiec to dla Was za dużo, bo wolicie na przykład nosić go w plecaku, to takie oto mniejszy pokrowiec i oprócz tego fajny pasek na szyję z możliwością szybkiego odpięcia i co najważniejsze cichego. No i to, co dostajecie w, razem z urządzeniem, to gwarancja tego, że za każdym razem, gdy producent wypuści nową aktualizację, która bardzo często wiąże się ze znaczącą poprawą obrazu, nie zostaniecie zostawieni samopas. Za pomocą waszego telefonu szybko możecie się połączyć z tym urządzeniem i sprawdzić, czy pojawiły się nowe aktualizacje, które być może poprawią jeszcze bardziej wasz obraz. I to tyle, jeżeli chodzi o, o to, co mam do powiedzenia w studiu na temat tych nowych urządzeń. Są one naprawdę fajne. Teraz zaproszę Was na taki, na kilka właśnie takich ujęć z różnych tych urządzeń w łowisku. Wierzcie mi, że się sprawdzają. Zapraszamy do testowania, sprawdzenia i do zakupu. Z mojej strony tyle. Do zobaczenia. Hej!